Jedną z kluczowych informacji uwzględnianych w procesie rekrutacji jest wykształcenie kandydata i posiadane przez niego kwalifikacje. Osoby, które uzyskały wykształcenie, kwalifikacje poza krajem, w którym poszukują zatrudnienia, powinny zapoznać się z możliwościami wykonywania uzyskanego zawodu w Polsce. W przypadku zawodów, które nie podlegają w Polsce odgórnym regulacjom, decyzję o uznaniu kwalifikacji obywatela Ukrainy podejmuje pracodawca. Może on oczekiwać, że przedstawisz mu dokumenty potwierdzające wykształcenie zdobyte za granicą. Wniosek o wydanie informacji o zagranicznych dyplomach dostępny jest na stronie internetowej Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. Natomiast podjęcie pracy w zawodach regulowanych, np. lekarz, pielęgniarka, architekt, nauczyciel, wymaga posiadania uprawnień zawodowych, zgodnie z przepisami obowiązującymi w Polsce. Aby zagraniczne kwalifikacje i stopnie naukowe zyskały rangę polskich odpowiedników, konieczna jest procedura nostryfikacji. Świadectwa uprawniające do podejmowania studiów wyższych, jak również dyplomy ukończenia studiów uzyskane na terenie Ukrainy przed 20 czerwca 2006 roku są uznawane za równoważne z polskimi i nie wymagają zastosowania tej procedury. Wyjątkami wymagającymi nostryfikacji są studia z zakresu medycyny, stomatologii, farmacji, pielęgniarstwa, położnictwa, weterynarii oraz architektury. Celem nostryfikacji jest uznanie dyplomu ukończenia studiów wyższych za granicą za równoważny polskiemu dyplomowi. Reguluje ją podstawa prawna artykuł 327 ustawy z dnia 20 lipca 2018 roku Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Co daje nostryfikacja dyplomu? Uzyskanie nostryfikacji oznacza, że od tej chwili Twój dyplom poświadczający ukończenie studiów na terenie Ukrainy będzie traktowany w Polsce tak samo jak dyplom ukończenia polskiej uczelni. W jaki sposób przeprowadzić procedurę nostryfikacji? Nostryfikacje dyplomów przeprowadzane są przez polskie uczelnie wyższe. Twoim pierwszym krokiem powinno być złożenie wniosku na uczelni, która posiada kategorię naukową A+, A lub B+, w dyscyplinie, której będzie dotyczył Twój wniosek, czyli tej, w której zdobyłeś wykształcenie. Kategorie naukowe oznaczone literami A+, A lub B+ stanowią potwierdzenie wysokiego poziomu jakości kształcenia i działalności badawczej. Przeprowadzenie procesu nostryfikacji przez taką uczelnię stanowi gwarancję rzetelności i prawidłowego przebiegu tej procedury. Klasyfikację dyscyplin naukowych i artystycznych wraz z aktualnymi kategoriami naukowymi znajdziesz na stronie internetowej PolON i RadON. Gdy już wiesz, do jakiej uczelni powinieneś się udać, musisz przygotować wymagane dokumenty. Co do zasady, do wniosku o nostryfikację dołącza się dyplom ukończenia studiów, dokumenty umożliwiające ocenę przebiegu studiów, uzyskiwanych efektów uczenia się i czasu trwania studiów, świadectwo, dyplom lub inny dokument, na podstawie którego przyjęto Cię na studia, oświadczenie o miejscu i dacie urodzenia. Nie ma obowiązku składania tłumaczeń przysięgłych powyższych dokumentów. Może się jednak zdarzyć, że uczelnia, która prowadzi proces nostryfikacji dyplomu, prosi o ich zwykłe tłumaczenia.
Obywateli Ukrainy, którzy przybyli do Polski po 24 lutego 2022 roku, obowiązują jednak nieco inne zasady. Nie muszą oni przedkładać oryginałów swoich dyplomów, by je nostryfikować. Dodatkowo ustawa z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa wprowadza ułatwienia dla lekarzy, lekarzy dentystów, nauczycieli i psychologów chcących wykonywać swój zawód w Polsce. W toku nostryfikacji mogą zostać stwierdzone różnice w programie studiów, które ukończyłeś, a ich polskim odpowiednikiem. W takim przypadku uczelnia nostryfikująca może zobowiązać Cię do zdania egzaminów czy odbycia praktyk zawodowych. Pewnie zastanawiasz się, jak długo trwa nostryfikacja. Uczelnia nostryfikująca ma na jej przeprowadzenie 90 dni od chwili złożenia przez Ciebie kompletu dokumentów. A ile kosztuje nostryfikacja? Maksymalna opłata za przeprowadzenie postępowania nostryfikacyjnego w Polsce wynosi obecnie 3605 zł. Jednak i tu możesz liczyć na wsparcie. Możesz bowiem ubiegać się o sfinansowanie nawet 100% tej opłaty z Funduszu Pracy. W tym celu należy złożyć wniosek do Powiatowego Urzędu Pracy za pośrednictwem strony internetowej praca.gov.pl. Dokumentem potwierdzającym nostryfikację jest zaświadczenie stwierdzające, że dyplom zagraniczny został uznany za równoważny z określonym polskim dyplomem i z określonym tytułem zawodowym, np. magistra, lekarza i tym podobne. Zaświadczenie może być wykorzystane zarówno jako potwierdzenie poziomu wykształcenia w procesie rekrutacji, jak i podstawa do aplikowania na kolejny stopień edukacji. Aby kontynuować edukację w Polsce, często wystarczy poświadczenie autentyczności dyplomu za pomocą pieczęci apostille. Aby ją otrzymać, zwróć się do Ministerstwa Sprawiedliwości Ukrainy. Jeśli potrzebujesz pomocy w odnalezieniu się na polskim rynku pracy, możesz liczyć na bezpłatne wsparcie ze strony naszych doradców zawodowych. Wejdź na stronę internetową Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Poznaniu wppoznań.praca.gov.pl/Ukraina. Wybierz miasto Poznań, Kalisz, Konin, Leszno, Piła i umów się na bezpłatne konsultacje, stacjonarnie lub online.